Moi drodzy, wybiła godzina 13! Film. Ekstremalna licytacja na ślepo. Ja wpadnę do basenu i będę miał zamknięte oczy. Podczas każdej licytacji nie macie pojęcia, w jakim wyzwaniu będziecie brali udział. Podaję Wam wywoławczą cenę, którą Wy będziecie licytować. Czyli na przykład mówisz, e, liczba powtórzeń albo sekund. Osoba, która poda najwyższą liczbę, wygrywa licytację i musi wykonać zadanie. Jeśli jej się uda, zgarnia jeden punkt, a jeśli nie, to punkt przepada. Dlaczego nie? Dlaczego a Nie punkt, od razu na pieniążki, bo osoba z największą ilością punktów wygrywa 3000. Tysiące złotych! To To naprawdę jest finał, bo oni teraz tak, mają wszystkie pieniądze, całe budże. podejrzane tutaj. A finał trzeba było dać ogółem dużo. Wiecie, jak my robiliśmy takie odcinek, to mieliśmy do wygrania tysiaka, a wy mieliście tam za dwie stówy chyba do wygrania. Tak, Ten. Ale wytar wytargowałyśmy chyba na Kimał pięć Ja o siebie jak wypiła, nie? To było żałosne, tak szczerze, Prawda. I niektóre wyzwania są naprawdę hardkorowe, dlatego też stąd ta kwota. Ja ogłębnie niektórych nie chciałbym się podjąć, szczerze mówiąc. Ale akurat wy jesteście dobre we dwie w takie wyzwania, więc na luzie. A teraz przenieśmy się do Wery i Ostrego, którzy w poprzednim odcinku dowiedzieli się, że zostaną wywiezieni. Kurde na górze nas nie będzie na tylu filmach. No właśnie, oni na pewno będą Kurde. się super bawić. No, finał mamy ten. Oni w teraz robią ekstremalną licytację na świat. No to jest. No nie wiem, zależy. Ja nie bym się udział w takim filmie. No, pakuję was teraz do wozu, no. musicie wrócić do domu Friends bez pieniędzy. Mhm, Czyli bez kasy do domu, dobra. No chyba nie wrócimy. Tak. Idź tam dalej. Dobra, chodź. brzydne pleśń. To ja będę Zobaczcie to autokopie Aaaa dobra Pierwsza incytacja, zaczniemy sobie od ceny wywoławczej, będzie to liczba sztuk Którą musicie zrobić? O nie, Dwa. Znowu jajka. Zacznijmy sobie od. Dwa. Od cztery. Oj. Liczba Dwa. sztuk. To ja cztery. Cztery po raz pierwszy. Sześć. Sześć mamy u Wiki. Sześć po raz pierwszy. Siedem. Ej, pier... o, no, czekajcie, poczekajcie, poczekajcie, no, zastanówmy nie, się. Nie, co jest, spokojnie, leci, niech leci. nic. Ale, ale nie mogą być jajka ani nic, bo były nie w naszym kolorze. Sześć sztuk czegoś, sześć sztuk powtórzę, sześć sztuk jedzenia, sześć sztuk czegoś może być. Sześć razy może trzeba trafić na przykład za jakiejś liczby, Wiecie co chodzi? To może być wszystko. Okej, okay, no to, to, to z tymi sztukami zmyliłeś. No. Siedem i tak jest po raz drugi. Ja nie wiem, ja, się, ja ale pierwszą też, bo będzie coś pod Miniaturkę. Pora! Trzeci! strzelamy wika! Nie, to nie ja! Tak, ty! Ja A? powiedziałam sześć! Nie, siedem! Sześć! Siedem oni podbią! Ja nie! No ty powiedziałaś! Ja mówiłem pięć! No, ja no mówię sprawdźcie 5. na kamerze! <głynie> to to, się nie odzywa, to bo, to one, ty. No bo one taką. Ja Pomyliłem, bo dziewczyny mi pomyliły. Kinia wygrała. Ja też myślałem, one tak strzały we dwie, że mi się pomieszały w ogóle. A pierwszą rzeczą, którą będziesz musiała powtórzyć siedem razy... Coś łatwego, bo to pierwsze. Siedem... Pajacyków nie, Boso na Lego. Luz, A, plus Lego, dobra. Luz, luz. Ja jestem w LEGO, dobra, serię serio. Ja polegał, skakałem kiedyś z krzyża. BOSO siedem pajacyków na Lego. Ty, Ty możesz. Byś dobra, no wiesz, że bo kinia jak coś, no to możesz e, zrezygnować z tego, nie? Nie no, bo kinia ma też problemy zdrowotne, no jak nie może tam skakać coś, no, to luz, nie? Ja eee. po prostu minus punkt, miała. Nie no, nie minus punkt. Po prostu przepada i zrobimy tak, że w sumie aktywujemy licytację od 7 i będziecie mogli licytować o jeszcze. O, raz. ciekawe. Ja bym rezygnował na twoim miejscu. I to chodzi o Twoje zdrowie teraz głównie. Kinia niestety ma problemy. Zdrowotne, przez co musi zrezygnować. I wracamy do licytacji. Moi drodzy, 7, 8, 8 9, 10, 15, 20. 20, ty, 20, nie ma... 20. ty nie możesz Ale... na A jednej nodze nie, nie ma pajacyka! No nie co ty? Nie ty, myślę. ty licytujesz. Ale patrzcie, nie on nie licytuje i za chwilę zobaczy. Ale nie sam. może. Nie, nie możesz na no nie. 15 nie ma... po raz pierwszy. 16. 16. To jest putach, jak? Na Bosso. 17. 17 po raz pierwszy, zwykle. 18. 18, zwykle po raz pierwszy. Dobra, 20. 20. On cały czas trzeba się, ruch przede mną. Ale przed chwilą ja nie mogłem powiedzieć 20, tak? Zaraz powiem 30, spokojnie. 20, zwykle, po raz. Trzeci, przydamy. 20, panie, cykl zwykle, ma szansę zdobyć punkt. O tyle Kinia, która nie mogła wziąć udziału, ułatwiła im licytację, że wiedzieli, co robią, więc mogli się przygotować.

12, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, wow! 18, 19 20! Ale tak samo podskakiwałeś, tak bardziej szurałeś! Szurałaś jak te klocki pękały? Zapraszam! Nie no, bolało, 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 nieprzyjemne. Ale pierwszy punkt na twoje konto, więc na razie jesteś na prowadzeniu. Zapraszam na kolejną licytację! A Vera i Ostry wciąż są w trasie do miejsca, z którego będą wyruszać w swoją podróż. Powiedz mi, dlaczego mnie wybrałeś, no bo jesteś moją najlepszą przyjaciółką A nie mogłeś wybrać Wiki albo Kingi? Nie, bo ty jesteś moją najlepszą przyjaciółką, a nie Vika albo Kinka. Schlebia mi to, ale dobrze wiesz, że my sobie i nie poradzimy razem Jak nie? Oczywiście, że sobie poradzimy Pokłóci, Pokłócimy się w pierwszych minutach tego całego challenge'u i będzie ty, ty, tyle z tego Tak szczerze, jeżeli chodzi o trójkę dziewczyn, którą miałem do wyboru, to wiedziałem, że z tobą najmniejsza szansa, że się pokłócę albo że się pozbogą gubię Kolejna licytacja, powiem tak Mocno jeden! Ty nawet ty nie możesz liczyć. Ale jeden to mało! On nawet nic nie powiedział! Nawet <grym> dwa! Ale ja tak robiłam też u nas! Trzy! Bardzo mocna rzecz! Już masz trzy! 3. I, już masz trzy ogółem. I zastanówcie się, można licytować to nawet, uważam, przebijać o pół. Możecie to przebijać nawet. pół. Ale co? co? A ty i ma... pół! Trzy <grym> i pół! pół. Ja nie pół. pół. Raz dobra, raz raz dobra, ej, ej, ale co to może powiedzieć? O pół? Cztery po raz pierwszy! To mogą być kilogramy jakieś, nie wiem, że... No i tak i mój 4,5! Dobra, no dam sześć! Sześć zwykle po raz pierwszy. Co to więcej, więcej? Mamy 6 zwykle, a mamy 6 i zwykle. 6,5. 6, 6, pół, sześć. Sześć i pół po raz pierwszy! Pojierzycie co to może być? Siedem! Nie. Siedem zwyklak, po raz pierwszy! Siedem zwyklak, 7 zwykle, może ktoś da 7,5, może ktoś da 8, może mamy nawet 9 warianta jakiegoś! 7,5. i pół! Siedem i pół! Siedem i pół! Po raz pierwszy. Szybko, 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 szybko. Wygram coś. Zwykły nie może. Nie wiem czy chcesz to wygrywać! Czy ktoś da więcej? 7,5. i pół po raz... Bardzo A powiesz mi co to jest? No powiem za chwilkę. Daj mi i okay. 7,5 po raz trzeci. Lusek wygrał! 7,5 cm, wolałbym okrągłe, ale może być pół cm. 7,5 cm? 7,5 cm moi drodzy. Jakiś robak. Do zjedzenia... Nie, żarty. 7,5 cm tatuaża Loga Friends. O! ŻADNEGO tatuażu człowieku Ej, Mogłem ci no. czytować normalnie Ej, całe plecy Ja prawie. też mogłam bo ja Dobra, lubię tatuaże Justek tak zapraszam cię do środka tam czekają na ciebie tatuatorzy którzy zrobią ci tatuaż 7,5 cm wrócisz no pokażesz dostaniesz ode mnie punkt Czyli mam punkt tak I już jak, się, wró jak wrócisz tatuażem Kurwa to jest bez sensu przecież ja będę to robił do końca odcinka No to, to zrób szybciej stary Dobra, i może chodź szybko, szybko kamera A my wydajemy mu i no ja jestem tutaj na tatuaż po prostu trzeba zrobić minimum 7,5 cm na tatuażu. Taki, taki frens, tylko bez tego czajnika po prostu, żeby tego nie było. No ten ma takie 7. 7,2. No a ten ma takie, no ten by był 7,5. Tak, no to ten, ten ten. Ten, te logo całe, to fajne, to mi się podoba. Liczba sztuk. Liczba sztuk. A. Maksymalna liczba, którą w tym wypadku możecie wziąć, to jest 58. Po prostu tyle jajek kupi. Nie polecałbym, mogłem brać 58. Chyba, że ja mnie nie wierzycie. Dobra, 11. 11 po raz pierwszy zwyklak. No ja nie wiem o co chodzi, no to co no? 11 po drugi zwyklak. 12. 12 po raz pierwszy kinia. Wiecie co to może być? Ja tak myślę, że to mogą być strzały z paintballa. O, o, w dupę. dupę. No, i bo 58, a ja miałem coś koło tego. Na live 12 po raz, trzeci i 13 13 <laughs> po raz pierwszy, Co to jest? Jak to jest ten paintball, to ja ciężko. 13 nie. po raz drugi, zwykle. Nie, nie, no jak będzie to paintball. 14! <laughs> 14 po raz pierwszy, tak? To no. jest do przeżycia. Tak, uh -huh. 14 po raz drugi, Daniel. I 14 po go. raz. Trzeci, Daniel! Czyli skończyło się na Danielu, 14 sztuk do zjedzenia, Daniel. Plastrów cytryny. Nieee, ale, ale tak. A ale... Niemożliwe! Ale ej, co, Ja bym nie mógł zjeść tego, no jakbym tak, to było. No w sumie, w sumie tak. A. Czyli dobrze, że cię popijałem. A, a ja czemu tak. max to był 58? Bo tyle mają przygotowanych w produkcji, nie mam tak a, zapisane w 14 plastrów cytryny. Daniel, dwie minuty max, bo nie możemy tu siedzieć, bo musimy więcej wylicytować jeszcze w tym. Dobra, na różaku. Ja lubię kwaśne. Ale musisz taki cały środek zjeżdżać. Tak, tak, cały środek musisz O, idealnie, no i to. Ale się nie Ale nie no, cytryna, jak ty byczek jesz tą cytrynę, ale, ale. bez pestek, pluj, no co ty. Nie mogę pestek, bo nie są moim kolorem. Ja nie lubię cytryny, mega. La, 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 la. Jest A ja już zjadłeś? Musisz mi kłaść na 3. Ej, Ale w ogóle niesamowity fart, że Daniel akurat ma kolor żółty i to wylicytował w ostatniej chwili, bo faktycznie to by po prostu przepadło, to byłaby otwarta licytacja i tylko Daniel mógłby podbić o jeden ewentualnie i przejąć, nie? Z każdym razem mam wrażenie, że jest coraz kłaśniej. A ile jest? To siódmy. Trochę boli, ale dam radę. Już jedno litr to jest? Kropka. Kropka? To jest kropla w Moli. Ja pierdziele to co straszcie boli. Ej, serio, myślałem, że to jest proste, a to nie jest proste. Właśnie jestem no, mega ciekawa. Ja, się, ja aż się zdziwiłem. To jakbyś całą skrynę, prawie Ja po nie więcej niż No. A ile masz? 14. Czuj, to Szybko cytrona! 14 zjedzona, moi drodzy! Wszystko mieliście nagrane, wszystko jest pokazane. punkcik na twoje konto daję. Zapraszam do licytacji! Pręcz! Wera i ostry dojeżdżają powoli na miejsce docelowe, skąd będą wyruszać w trasę. Ojej. Jak mi powiedzieć, ile, je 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 je, ile je czasu? Ile ja czasu? Ja nie wiem. Realnie mogliśmy jechać e, godzinę albo cztery. Nie, dobra, cztery nie. nie Może no. jest trzy godziny. To było słodkie, tak wyjrzeliście wcześniej. Tak. No, mega cute. Generalnie, jak mi tymi włosami szoruje po twarzy. Mam sorry, but, ale to ja muszę trochę, wiesz Sekundy. Siedem, siedem Daniel, Pięć, po, raz siedem. Dziesięć. Dziesięć sekund po raz pierwszy. 10. 10 sekund zwykle, po raz pierwszy. 12 wika, po raz pierwszy. 15. 15, zwykle, po raz pierwszy. 18. 18 po raz pierwszy. Czemu nie o jeden? Nie wiem. 18 po raz. Ty masz jeden punkt, ja mam, ja ja mam ja jeden i już ma jeden. Tak. 18 po raz trzeci. Wika. Ej, a szczerze, jak on to robi, to mnie tak zestresuje, tak, że ja nagle nie, nie chcę to. już nic robić. 18 sekund, tlanka deski. O. Z Szymonem na plecach. No nie! Nie Ja nie mogę, mogę. Nie mogę. Nie mogę. Dobra, ja to wezmę za nią. Muszę oddać. Ona, ona nie może oddać. No nikt z was nie może. Wika tak, też trafiła na sor ostatnio, no niestety widzowie to Dej nas tak wymęczyło wszystkich, zalec, że żyjemy więc Dobrze, że już koniec. To się samego planka bym zrobiła, ale nie mogę no, ale, dźwigać, no, więc nie. nie, nie Dobra, mogę. A, czy to robimy? Zwykak, 19 sekund. 20. 20 sekund po raz pierwszy, 20 sekund po raz drugi. I 20 sekund po raz trzeci. Strzelamy 20 sekund planka, Szymamy na no, pewno. Tak jest! Let's go! Tak, to, tak, to, tak, to Spartańscy bogowie, dajcie mi siły, żebym uniósł Szymka 20 sekund na mych plecach. Tak! Ooooooo! Jest tu. Ale fajnie! Składam ja ręce i jestem samolotem. Sekund, 4, Czemu przeszkadzają? Trzy. To ona. Dwa, jeden. A dawaj dawa dawa jeszcze dawaj jeszcze. Zwykaj go, On jest silny chłop, Dobra, po prostu, męsa potężny chłop. Jest, on jest przeznaczony, żeby wygrać ten odcinek. I kolejny półnaczek, on do Dobrze, to nam po trzy jak wygra. No tak powiedziałem. Gdy mamy gotowe. szybko? A jak? Co to leci teraz, ty. Szybko, za 10 minut będziemy gotowi. Kurde, to klasa. Minęło 5 minut, realnie są dwie literki. D i Moi drodzy, kategoria sekundy po raz drugi. 3 sekundy po raz pierwszy, 15. 15. Kurde, pierwszy. a moje 20. 20, 20 no nie, po nie pierwszy? A to już jest dużo? 20 Daniel po raz drugi. 22. 22, Witka po raz pierwszy. 25. 25, zwyklać po raz pierwszy. Kto do więcej, kto do więcej? 25 sekund zwykle, a po raz drugi. 31. 31, Bika po raz pierwszy. A to jest dużo. 33. <ścoughs> 34. <ścoughs> 34. <ścoughs> 34, Daniel po raz pierwszy. 40. Nie, to to, to. To duża czy nie? Kurde, no już nie mówię. Albo 47 albo wcale, nie? 40, po raz drugi zwyklak. 4,7. 4,7, wika po raz pierwszy. 4, Zostawiam, zadowolony tylko dla ciebie. 50, 50, zwyklak po raz pierwszy. 51. I co? Pierwszy. To jest długo. 51, Daniel po raz drugi. Tak. 50. 55! 55 po raz pierwszy! Co to jest? Mi się nie da! 55. Chociaż ja nie licytowałam. I 55 zwyklak po raz trzeci! Zadane! Co co? 55 sekund zwyklak. To twój czas. Na co? W który będziesz musiał uwolnić się z folii jak cię zawiniemy. Jeśli ci się nie uda to nie mieliśmy punktu. Czyli lepiej, że więcej. W tym wypadku to było lepiej więcej. Wy nigdy nie będziecie wiedzieć. To jest licytacja na ślepo, moi drodzy. Ekstremalna licytacja na ślepo. A myśmy się zastanawiali, głupi. Nie, czemu Czy, Czemu czemu nie o jeden? W trakcie, kiedy zwyklaka owijali folią, tak był w połowie robienia tatuażu Friends. Teraz w ogóle nie młodzi. Jakoś ta pierwsza literka nie bolała? Teraz w ogóle No jest to trzymaj. jest ten pierwszy taki szok, dopiero później wiesz. Ciekawe. Ciekawie, ciekawie. Teraz to kurde, robimy plecy jeśli ktoś 55 sekund na uwolnienie się Staśmy spożywczej. Swoi no. spożywczej. Czas, start! A! No mówiłaś! Okej, okay. no dobra. Mamaj! Dla niego to co to? Tak, tak, jeszcze no i wszystko. Ale wyobraźcie sobie, że jemu zajęło to 22 sekundy, więc gdybyście poszli poprzednim tropem na przykład, że liczba sztuk czy coś i wziąłby za mało wylicytował, to by nie zdążył wtedy, nie? Teraz po prostu hardkorowo wylicytowaliście i to akurat było na rękę. Kolejny punkt na twoje konto zwykleczku. Już mam 15. Nie no nie nie, masz dwa. Trzy. Trzy. Ostry z Berą dojechali do miejsca, do celowego. Dobra, świeci słońce, bo, czu, bo to widać, wiesz, jak masz zamknięte oczy, to takie jasno świeci, wiesz o co chodzi? No, otwieramy tam. Możemy? I tam patrzymy gdzie na słońce. Gdzie otwieramy? Eee, tu czy gdzie? O no, możecie w tą stronę. Tu? Na słońce. Dobra, Trzy, dwa, cztery. jeden. What co to jest? Nie wiem. Ale jesteśmy w Polsce chyba, nie? Czy nie? Bo to jest teraz, No Polska, jest bo mam, Polska. masz godło Ale masz są jakieś inne flagi. Czyli my jesteśmy! Dzień dobry, gdzie jesteśmy? Kopiec wyzwolenia. Kopiec wyzwolenia. Czyli w Polsce. W Polsce. Aha, dobrze, to jest dobrze, dziękuję bardzo. Dziwne to było, jak zagadujesz do ludzi, gdzie jesteśmy, bo naprawdę ludzie myślą, że nas porwali. Liczba sztuk. Do wykonania zadanie będzie w minutę. Dwa. Więc kalkulujcie, co możecie robić w tą minutę. Dwa kinia po raz pierwszy. Pięć. Ja lubieli liczbę cztery, ale on już powiedział... Pięć, Daniel, po raz pierwszy. To ja Sześć. Kurwa. No możecie to... mi tak coś powiedzieć. Ja sześć, byłam pierwsza. Sześć kinia po raz pierwszy. Siedem. Siedem, Daniel, po raz pierwszy. A czy siedem to dużo? Nie będę podpowiadał. Osiem. Osiem? 8 wika po raz pierwszy. No i. 8 wika po raz drugi. Oj! I 8 wika po raz. 8 nie! Nie! wika to jest liczba sztuk, o nie. którą musisz. Założyć osiem koszulek na siebie w minutę. Dasz mi się już ubrać, bo mi bardzo zimno. Wbrew pozorom, to ty masz łatwiejsze, bo jak ja bym na przykład, to one są elki, to bym miał gorzej je zakładać. Wika. Czas, start. Uuu, z takim tempem? Uuu, to nie. nie, uu, do... uu, nie co ty? ma szans. Już mam dwie. No, dwie. Najważniejsze to, żeby się nie Cztery. śpieszyć. Cztery. Luz. Jest połowa, pięć, ponad połowa. Śmiesznie <śmuszne> wyglądasz, jak taki ludzik myślę <śmuszne> Jakby leciała na wakacje, tylko zapomniała torby. Tak, sześć. Ile mam czasu? To? Pół minuty. Już, jest to odpowiednia liczba w tym czasie. No nie no dobra. dobra, teraz jest mega ciężko I wszystkie założyłam tu naprzód. przód. I osiem. <śmuszne> Jaki byczek! Kurde! Kurde byczek! <grymne> kurde, nie udało ci się. Zadanie wykonane w 45 sekund, także punkcik na twoje konto, Wika. Gdzie byś wywiedzić się daleko? Zamiast do bardzo. No co wyglądasz? <grymne> nie no, no, taką fajną, no, taki fajny pagórek, taki piękny. i Oni muszą wejść na sam szczyt i potem dopiero z niego schodzą. O, kurde, <grymne> to grubo. Chodź, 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 chodź. Ja też nie mam. Musimy szybko wrócić na finał. Chodź, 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 Dowiedzieliśmy się, że jest. Jesteśmy w Pikarach Śląskich, ale co nam tu daje realnie? Nie wiem, ale weźmy na górę, bo może tam zobaczymy jakieś miasto w pobliżu. Moi drodzy, kolejna licytacja będzie to liczba stóp. Trzy. Trzy. Trzy po raz pierwszy. Cztery po raz pierwszy. Pięć po raz pierwszy. 6. Sześć, Sześć Danię po raz pierwszy. Siedem. Dobra. Siedem Mika po raz pierwszy. A dobra. Dziesięć. 11. <laughs> <Jedenaście. śmiech> dobra dziesięć. 11 Daniel po raz pierwszy. To już dużo? No, już tak. 11, Daniel po raz drugi. 11 Daniel po raz... Nikt zrobi. Trzeci! Dawaj. 11 sprzedany Daniel, musisz przyjąć 11 kulek z bola na go. Gołę no! Na gołębę. Na gołębę. Oj, ja tu ostatnio miałem live'a z ostrym i to było na gołę. Jedna kulka na gołę. że nie Rozwali się. Musiałem teśnik zrobić. Może się na nie! Ale on to męczy. No byczek! Daniel jest to.

To ja z mam normalnie, tylko nie wiem czy to jest zimna czy z bólu. Udało ci się, więc szacunek dla ciebie, punkcik na twoje konto. Mogłeś przecież na nie zrezygnować w każdym momencie. Ale no chciałem punkt. <grytanie> <grytanie> Okej, okay, no to brawo, masz punkt na swoim koncie i zapraszam do kolejnej listy. Dowie, no, ale... jeśli chcecie zaszyć zdjęcie moich pleców, to ja je wrzucam na story. No? Jest jak to kozacko wygląda, nie? Naprawdę. Sztos jest 1340, więc jeszcze będę mógł na koniec odcinka dołączyć i coś tam z nimi porywalizować. Także słuchajcie, jeśli chcecie kozackie dziarki takie y, robić, na przykład jak kolorową jak węgst, to zapraszam oczywiście do Ani na Instagramka. Wpadnijcie, bo polecam, nie bolało i bardzo szybko, no, dosłownie paręnaście minut, więc zdążę normalnie jeszcze mieć udział w odcinku. Dziękuję Aniu. Mam spoconą trochę rękę, przepraszam, nie, przepraszam. nie wiem czemu mi się spociła, ale stres, stres był pierwsza dziura. No ale idziemy, dawaj. idziemy fifi dalej i lecimy. Sekundy, wróćmy do sekund. Ro? Jedna. Jedna Daniel po raz pierwszy. Dziesięć. Dziesięć sekund zwykłych. po raz pierwszy. 22 dwa! Po raz pierwszy! Łooo! Wow! Wow! Zarobista, nie? Dobra, tak. Hej, ja też hej, a ma nas na też, bo nasze kolory ma Ej, zarąbista dziara Chcia, Chciałem zrobić pranka, że tam ręka, żeby czerwona nie była, tam szara czy coś czarna, żeby ostrego nie było, ale dobra Ale No to zajebista, zajebista dziara mi się, to Tak mi się podoba, no 24 24 po raz pierwszy Dobra, 30 30, Daniel po raz pierwszy Musi ktoś zbiegać ze, ze zwyklakiem Nie, ja to robię dla mojej rodziny Przyszedli nam zaburza naszą harmonię wow. I sezup, tak. Dobra, mieli na pół 30, Daniel po raz 91. 31 31, Mika raz pierwszy. No jak to już dałam 30, 30. 30. 31. Kina. Kina po raz drugi. 33, dawaj piczek. Piczek, to robisz to, no co ty? No, Trzy. no podbijacie no mi. To. mi, mi no nie boli 33 po raz. Co? Trzeci! Józef sprzedamy! A, Czemu nie wzięłaś no? No bo pochodzę, nie, nie podbijam! Koniec licytacji mój drogi, a ty przez 33 sekundy będziesz musiał w pozycji jaskółki wytrzymać na belce nad basenem. No. 33 sekundy, jak podniesiesz nogę wystartuje czas. Startuje. Troszkę niżej głowa, Krzysiu, poprosiłem. 33 sekundy? Dobrze stoi. Dobrze stoi. Dobrze stoi nawet. No jak na niego uważam, że to jest bardzo dobra jaskółka. zrobi co mówi na kacu? Co mówi? Ale mnie sushi. Dobre mówię. Ja uważam, że zrobi, bo on jest dobry. Szybko, bo już mnie boli stopa. 4, 3, 2, 1. Zaliczone. Jezu, myślę, że wpadnę. Wpadniesz pod koniec. Zaliczone czy nie? Zaliczone. Dwa punkty razem do gry. Dawajcie dalej, lecimy, lecimy, lecimy. A Ostry i Wera wspinają się na szczyt pagórka, z którego chcą zobaczyć drogę do domu Friends. Ostry, nie może... No, spadniesz. Oni specjalnie wysłali mnie na wycieczkę, żebym trafiła na SOR. Ej, Ostry, tutaj nie można wchodzić. Bardzo mnie boli noga. To był głupi pomysł, że my taką energię marnujemy. To prawda, ale jaki ładny widok. No, może to Everest nie jest, ale tak samo się zmęczyłeś, ostry. No, to lupę zobaczyć. To już bloki, zobaczycie, gdzie jesteśmy, patrz. Ej, widać bloki. Ej, naprawdę pięknie tutaj jest i łapie. dzięki produkcji, że nas tu wysłaliście, ale możecie już po nas przyjechać. Dobra, no, prawda. Sekundy! 10, 20, 25. 25 z wika po raz pierwszy. 25 26, 26 wika po raz pierwszy. 26 z po 26 po raz drugi. Ja też jestem. Wika po raz. Trzeci, sprzedane! 26 sekund uh -huh. musisz wytrzymać... Bez gadania! Bez mrugania! Ale A możemy tu to w gada. domu zrobić? Nie. do domu. Nie. Co to mrugnę po trzech? No właśnie dlatego to robimy tutaj, no tak samo jak paintball na gołe plecy i skakanie na tak gołe się stopy. Start. Znaczyłam robiąc jeszcze zanim kliknąłem w ostatniej chwili. Ale ja już nie mogę wytrzymać, ej A już mrugnałaś? <grym> mm -mm. nie, nie, nie. Już tak tym mrugnąłeś? Tak. Ja już nie mogę wytrzymać. Już mi oczy tak swędziały. Jak to jest możliwe? <grym> ale mnie kusi, że. Jeszcze nie, nie mrugłam Nie mrugać, Ona ma ale muszę patrzyć. Taktykę. taktykę. Ona ma zabistą taktykę, no bo no się patrzy po boki. No. Aha! Taktyka. No. Ile jest? Na oczy. Mocno na oczy. Ej, kurde! Żeby... Ile jeszcze Ile? Brawo, udało się! Wow. Ej, brawo. Ej, ja ogólnie umiem długo, ale na wietrze mi łzawią od razu i już chciało mi się tak mrugnąć. A co, ty sobie próbowałeś w domu ile możesz? No tak, ja umiem długo. <noise> Ej, I co, co robisz śniadanie wieczorem? A no, tak wiesz, spotkaliśmy nie się mój mój z znajomymi, po pół godziny sobie nie mrugamy. ale ja też sprawdzałem. Ej, no to jesteśmy na skróty, po kolei jak debile naokoło. Dobra, cyk, skażemy. Patrz, to trzeba skakać. Cyk. jest co Cyk. Jest dobrze. <gulik> no ja się A, to po prostu zjechał. Aaaa! tak naprawdę. A A Mamy to myślę, wiesz? Myślę, że to już mamy. Masz duszę skoczyć. jesteś? Jesteś? masz. No, ja to nagrasz. Nooo, ale wiesz. Kopki złamał, nie? Udało się, to nawet nie była nasza misja. Tak. Teraz ale musimy to tylko. To. Teraz musimy tylko dojechać kapka i możemy iść w drogę. Dobrze, moi drodzy, sekundy! 10, 10, 10 daniel po raz pierwszy. 11, Jadonaśc, A, 12, 12! Wika po raz pierwszy. Szesie. 13, Justek był pierwszy 13 haha 21 21 no Daniel po raz 21 Daniel po raz drugi No ty ty nie możesz teraz wygrać Będziemy myśli do odciny 21 Daniel po raz 25 25 zwykła po raz pierwszy 25, 25 zwyklak po raz drugi nie bez przesadzenia Dwa... 25 tak. zwyklak po raz No to wygra teraz trzeci sprzedany. ale wyklak. on się z nami cieszy dzieli ale z tobą nie Wygrasz jeżeli odpuścisz liczba otwarta bez twojego udziału Musisz wytrzymać z piłką lekarską nad głową. 25 sekund. Ja no zrobi to. Zrobi, Chami. 5 minut jak coś? Pięć... Nie no jak 5 minut? 25 sekund! <grym> no kurde! Zwykły ukłosi i będziesz miał niżej głowę. Jak podniesiesz nad głowę, wystartuje. Jest nad głową. Czas startu. Wyprost... Dawaj, luz! Możemy go chociaż gilgotać? Nie. <grym> go gilgotaśmy na knie. Oj, Rulam star. Krzysiu jak coś coś zrobić to klęknij, a nie rób tak następstwa. No ale nie, Dwa, Jeden. Ale powiedzcie mi, czemu jest tak, że mi przeszkadzasz? Udało ci się zwykła. Tak. Prawo dla zwykłego Tym samym, nie mamy już więcej czasu, żeby kontynuować ten film 3000 zł na dla ciebie! Wygrywasz licynacji, eksprzywamy ciemno! Tak, jest! Sensu, bo ta dziara mi zajęła najwięcej czasu, po prostu wymieści się na się z <grymne> <grymne> mam, dał, no. jak mówił tak zrobi. Żegnamy się w tym oficjalnie filmie, my zaraz ruszamy z Popownika razem z Werą I straciliśmy już dwa firmy tylko i wyłącznie jadąc w konkretne miejsce Jeszcze nawet nie wracając, no, więc jakby no, tak on. Na ten moment w tej godzinie to by było na tyle widzowie, zapraszam was już o 14.14 14. Już, wiem że zostaję do jutra